Miasto Słowiańsk, serce donieckiej rebelii. Już przy wjeździe do tego miasta słychać regularną wymianę ognia z ciężkich moździerzy pomiędzy Narodową Gwardią Ukraińską a separatystami, którzy już od ponad miesiąca utrzymują to miasto. Takie sceny jak ten zniszczony pasaż handlowy są tutaj codziennością. W tej chwili znajdujemy się na podwórku domu, w którym dosłownie pół godziny temu trafił pocisk, prawdopodobnie ukraińskiej armii. Nie widać, żeby w tym domu byli jacyś rebelianci. Prawdopodobnie stało się to wynikiem błędnego celowania lub wiatru, jak mówią miejscowi mieszkańcy.
Что это? Все мирные люди, хорошие люди, товарищи. Ну это ж вообще полнейший ужас один.
Przecież tutaj są normalni, spokojni ludzie.
То, что происходит.
To jeden wielki koszmar.
Ночами все ночи бахкают, бахкают.
Całymi nocami słychać wybuchy.
Я уже человек сильнейшей натуры.
Jestem człowiekiem o mocnym charakterze, mam prawie 70 lat.
Мне уже под 70 лет.
Ale co to za życie?
Что это за жизнь такая?
Za co cierpimy?
За что мы терпим? Такой город хороший, курортный, маленький.
Przecież mamy takie ładne miasto, wypoczynkowe.
Сейчас бы ездить на озеро, лечить детей бы.
Trzeba teraz jeździć nad jezioro, leczyć dzieci.
Ну, дети сейчас, сами знаете, какая атмосфера.
A jak dzieci mogą wytrzymać w tej atmosferze?
Сейчас надо окунуть ножки в водичку нашу, покупаться.
Lepiej, aby spokojnie kąpały się w naszym uzdrowisku.
Мы боимся даже выйти на следующую улицу.
Boimy się nawet wyjść na sąsiednią ulicę. Tam strzelają, tam strzelają.
Там стреляют, там стреляют. Со всех сторон стреляют.
Ze wszystkich stron strzelają.
Когда это все кончится, это издевательство над людьми.
Kiedy to się skończy? To prawdziwe znęcanie się nad ludźmi.
Натуральное издевательство над людьми.
Отдыхал на речечке, и тут начался обстрел.
Odpoczywałem nad rzeką, w ten czas zaczął się ostrzał.
Выхожу вот буквально на бугор, дымится дом.
Wyszedłem na pagórek i zobaczyłem, że pali się dom.
Ну, соответственно, теперь сами снимете.
I nie tylko tutaj, kilkaset metrów stąd wybuchnął inny dom.
И не только здесь, и 300 метров отсюда. Буквально в следующем повороте можете тоже проехать. Там тоже взорвался дом.
A kto strzelał?
A kto strzelał?
Скорее всего, Нацгвардия и вот эти вот фашисты.
Prawdopodobnie Gwardia Narodowa, ci faszyści. Specjalnie strzelają po domach?
Почему по домам?
Ну, как сказать, я так думаю, скорее всего, это поправка на ветер получается.
Myślę, że chodzi o wiatr. Około 700 metrów stąd stał czołg ze Słowiańska, który strzelał po górze, na której jest Ukraińska Gwardia Narodowa.
Потому что там был, там метров 600-700 отсюда стрелял по Карачуну.
Tamci w odpowiedzi zaczęli strzelać do nich, ale prawdopodobnie nie zrobili poprawkę na wiatr i trafili w teren mieszkalny.
А те в ответ начали стрелять и не учли ветер, и, скорее всего, получилось, что попали по жилому сектору.
I jak często tu trafiają?
Часто так вот тут получается у вас?
В этот раз первый раз получается, что именно конкретно так рядом попало.
Konkretnie w budynek tutaj po raz pierwszy. Wychodzi na to, że na co dzień mieszkacie w odległości kilometra od działań bojowych?
Ну, вы тут, получается, не знаю, там, километр боевых действий каждый день тут живете, да?
Да. Страшновато.
Dokładnie, szczerze mówiąc, przestałem się dziwić tym wybuchom.
Ну, честно сказать, я уже не удивляюсь вот этим вот взрывам. Ну, я тут отдыхал, ну, представляете, вот речка 50 метров отсюда, она как жахнула.
Ale niech pan tylko pomyśli, byłem obok rzeki, 300 metrów stąd i nagle eksplozje.
И там, и сям, везде стреляют.
Tam, tutaj, wszędzie.
Страшно очень.
Где Влад? А где нам лучше укрыться?
Быстро веди!
Где? Куда? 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 Хлопцы, за мной!
Короче, если не успеваете в укрытие, ложитесь плотно на землю.
Он, наверное, туда и поехал, да? Смотреть. Да. Могли за ним сразу ехать. Вот как живется в городе?
Jak wygląda życie w Słowiańsku? Żyjemy normalnie, ale się boimy. Zwłaszcza gdy idzie się do pracy. Cicho, cicho i tu nagle pach. Straszne to jest. Widzimy, że ludzie jednak prowadzą normalne życie. No a co możemy zrobić? Wojna jak wojna, a obiad wedle planu.
Dwie dyrki w domie.
W tym bloku są dwie dziury. Na podwórku tamtego dziura w asfalcie, trochę większa.
No
A kiedy to się skończy? Czy widzicie jakieś wyjście? Rozwiązaniem jest odejście stąd Ukraińskiej Gwardii Narodowej. Niech nas zostawi w spokoju, ażebyśmy mogli pracować, zarabiać pieniądze i karmić rodziny. Chcecie autonomii, oddzielenia? Chcemy żyć oddzielnie od Ukrainy. Jest nam niepotrzebna. W ciągu 23 lat nic dobrego nam nie przyniosła. Trzeba wszystko załatwiać pokojowo. Ten, kto u nas w mieście kieruje tym całym ruchem oporu, musi się porozumieć z ludźmi po drugiej stronie. Po to, aby nie cierpieli zwykli mieszkańcy. Wywiozłem dzieci za miasto, bo latają tu moździerze. Tu wybuchnął, tam. Komu to jest potrzebne? O czym myśli ta kijowska junta? Czy myślą o odpowiedzialności za swoje działania? Czy ktoś ich kiedykolwiek do tego zmusi? Jak kobieta w Słowiańsku może dziś urodzić dziecko? I nie tylko tu, ale i na całym Donbasie, w Ługańsku. Ale w Kijowie twierdzą, że działają tu separatyści i terroryści.
No to ja jestem separatystką, proszę.
Это я, вот, я сепаратист, мой сын сепаратист.
Mój syn jest separatystą.
Все мы, кто тут живет на Донбассе, мы все сепаратисты.
Wszyscy, którzy mieszkamy na Donbasie, jesteśmy separatystami i terrorystami.
И все террористы, все работаем, все живем, растим наших детей вот в таких условиях.
Tylko że normalnie żyjemy i pracujemy, wychowujemy w takich warunkach dzieci.
У меня душа разрывается на части.
Serce mi się kraja.
Как вот можно лялечка манюсенька, ее выписали с роддома, папа с мамой ее принесли домой, и этот взрыв, бух!
Nowonarodzonego dzidziusia wypisują z naszego szpitala położniczego. Tata z mamą przenoszą go do domu, a tam wita go wybuch. Szczerze mówiąc, nie widzę wyjścia. To trwa już bardzo długo, a kompromisu nikt nie chce.